Witam serdecznie w kolejnym odcinku. A to już, że tak powiem, jest już V T R-ka skończona. E, zostało wykonany remont silnika, przegląd ogólny, no i częściowy silnika też góry, jak i również e, dwa nowe zawory zostały zamontowane z A S O na fakturę e, i po prostu e, jest to też potwierdzenie, że tu są oryginalne części, oryginalne opakowania i tak dalej. No jest też, jakby nie patrzeć, no V T R ma swoje lata, dziewięćdziesiąty siódmy rok, tutaj stoi druga, tu z innego rocznika, nie pamiętam już jaki, ale nieważne, to najważniejsza jest ta, którą robiliśmy. I co? Co zostało wykonane? Począwszy od e, filtra oleju, fil, e, filtra sprawdzenia filtra powietrza jest ok, wydmuchaliśmy. No i też jakby patrzeć na to, że zostało wykonane prace, jak i docieranie zaworów, e, zostały wykonane uszczelniacze e, na nowo kupione z zestawem top end uszczelek, cały zestaw od począwszy od uszczelki pod głowicą, jak i również e, tutaj zostały wykonane prace jakieś tam detailingowe, jeszcze trzeba będzie dopracować, ale to już na koniec e, tego odcinka powiem to co i jak. Natomiast wracając do silnika, no to pokrywa jak i lewa, jak i prawa sprzęgła była ściągnięta, ponieważ no, trzeba było przejrzeć, co było przyczyną, no i jakby zobaczyć tutaj, dlaczego ten silnik nie chciał się uruchomić, no i też zatrzymał się. No, doszedłem do tego wraz tutaj z właścicielem, że po prostu e, przyczyną było to, bo jeszcze zaznaczę, zaznaczę przed tym, że oryginalna masa była na uszczelniająca na pokrywach zaworów, czyli to świadczy po prostu było o tym, że po prostu A S O, kiedy to robiło, yy, było yy, na serwisie przeglądowym, sprawdzali pewnie luzy zaworowe i gdzieś tam przypadkiem mogło wpaść yy, kawałek uszczelki, która jest pomiędzy śrubą, metalowo-gumowa, taka później ona wpadła przez głowicę, tam gdzieś są kanały, yy, znaczy są głowice centralnie, nie? Ale tutaj jakby ogólnie patrząc na to, po prostu jest tam, w kanały są, później yy, wiadomo, yy, przechyla się lewo, prawo motocykl, no i gdzieś tam poleciało z, z razem z razem olejem w dół, gdzieś zrobiło ślady nawet na głowicy są, gdzie teraz no jest, nie jestem w stanie pokazać, no bo jest złożony silnik.
Co prawda przetestowaliśmy, no nie, po prostu ten motocykl po prostu nie wytrzymaliśmy, że tak powiem, z tym całym tematem, żeby po prostu go uruchomić. Za co przepraszamy, no po prostu, że pierwszego odpalenia nie ma, ale mam nagrane, gdzieś tam może coś tam, coś tam znajdę, tu wrzucę. Wracając do jeszcze dalej tam, jak ogólnie się sprawuje motocykl, no odpalimy go po prostu i zobaczycie, nie? Że światło wyłączę, niepotrzebne jest na razie, kierunek, bo właśnie chodzi, jest obecny na testach, zobaczymy co i jak, właściciel tutaj zobaczy, nie? Dobra, zgasimy, bo to już późna godzina. E, no i jakby to powiedzieć, remont został wykonany profesjonalnie przez nas tutaj jakby no, narzędzia odpowiednie do tego, tak jak pisze Honda e, Serwis, po prostu w całym wszystkim, no to zrobiliśmy tak, tak jak trzeba. Nowe uszczelki, pokryw, nowe napinacze, łańcuch dwa razy dwa, to wszystko. I zostało tutaj nowy płyn chłodniczy dolany jeszcze. I jakieś wydechy wypolerowane tam. Takie detailingowe rzeczy. Nowy olej, tak jak mówiłem wcześniej. No i co? Jeździć, po prostu obserwować, że tak powiem, tak jak u nas to robią. I bezpiecznik tutaj jakby kilometrów. Yy, a jeszcze zapomniałem yy, powiedzieć, że łożysko główki ramy zostało wymienione z kulkowego na stożkowe, tak zwane walcowe. Być może gdzieś tam się mogę pomylić o nazewnictwo, więc tak jakby to w komentarzach mi to wybaczcie, ale no jakby nie patrzeć, jest tyle tego, tych śrubek, tego wszystkiego, sam jestem jakby mechanikiem samoukiem, no i też jakby no, patrzeć na to, skręcić to nie jest lada jakiś tam e, łatwo, ale jest to do zrobienia, wystarczy trochę wprawy, że tak powiem, no i serwis manual i jakoś tam pójdzie, nie? No i w moim życiu już skręciłem ponad czterysta silników, albo i lepiej, więc jakby tutaj patrząc, bo też pracowałem również w Toyotach, innych rzeczach i tak dalej, w tych magazynach. No i też jakby do, y, praca, którą wykonywałem, stawiała to na to, że po prostu doświadczenie, które zdobywałem przez lata, y, sprawiło to, że po prostu zrobiliśmy to, y, że tak powiem, wszystko też jakby to wszystko się połączyło i stworzyliśmy tutaj motocykl, że tak powiem, od nowa, yy, razem z kolegą. No i ten, no i tutaj jest motocykl jego żony. Z żoną sobie śmiga, V T R-ki dwie.
I ja myślę, że jeszcze moją dołączę, którą mam na wypuszczoną dwudziestopięciolecie V T R tysiąc, która została zmodyfikowana przeze mnie, ma jeszcze akcesoryjne wydechy, które brzmią jak prawdziwa V dwa, taki brutalny dźwięk, że tak powiem. Co do tej V T R-ki, no to będziemy musieli zajrzeć na pewno do zaworków, bo tutaj jeszcze wspomnę o tym, że w tej V T R-ce wymieniałem te dwie płytki. Poprzedni serwis niestety dał płytki nieodpowiednie, no i mimo że się zapłaciło i tak dalej, ale to, że tak powiem, Larson, polecam, sklep motocyklowy. On dał nowe płytki, tak jak trzeba, mikromierzem mierzyliśmy, co zresztą yy, wszystko fajnie dobrane, mierzone i tak dalej, i tak dalej. Jest to naprawdę głęb-, błędny.